Z pewnością słyszałeś o sprawie Władysława Mazurkiewicza, a może ktoś z twojej rodziny już o tym słyszał. Był to człowiek, który przez lata uwodził swoje ofiary. Odbierał im życie, a następnego dnia wracał do społeczeństwa, jakby nic się nie stało. W dzisiejszym odcinku ujawnimy zbrodnie, spryt i podwójne życie człowieka, który jednocześnie zachwycał i terroryzował. Znany jako wyrafinowany dżentelmen, Mazurkiewicz wydawał się być idealny, ale skrywał niewyobrażalne okropieństwa. Małe zniknięcia zamieniały się w makabryczne zagadki, a prawda, gdy wyszła na jaw, zaprzeczała logice i szokowała nawet najbardziej doświadczonych śledczych. Zasubskrybuj ten kanał i skomentuj poniżej, jeśli słyszałeś o tej sprawie w swoim mieście. Twój udział pomaga nam w odkrywaniu kolejnych takich historii i czyni cię częścią tego historycznego śledztwa. Ostatnie tchnienie cisza tamtego poranka wydawała się cięższa niż sam mróz polskiej zimy. 29 stycznia 1957 roku, na kilka dni przed swoimi 46. urodzinami, elegancki mężczyzna szedł na szubienicę w Krakowie. Jego nienaganny garnitur kontrastował z oczekującą na niego liną, a oczy wpatrzone w jakiś odległy punkt nie zdradzały strachu, lecz wyniosłość kogoś, kto do końca niósł ze sobą pewną tajemnicę. Gazety nazywały go Gentleman Murderer, morderca gentleman. Inni woleli szeptać cicho piękny Władek. Te przezwiska wynikały nie tylko z jego wyrafinowanego wyglądu czy uprzejmego zachowania, ale także z sprzeczności, którą sobą reprezentował. Za uwodzicielską fasadą krył się umysł zdolny do planowania zimnych i skrupulatnych zbrodni, które wstrząsnęły całą powojenną Polską. Egzekucja nie była tylko finałem procesu sądowego. Była także zakończeniem mrocznej opowieści, która łączyła urok z okrucieństwem, piękno z krwią. Kiedy lina się zacisnęła, nie umierał tylko człowiek, ale rodziła się legenda. Maska elegancji. Zanim Władysław Mazurkiewicz został zapamiętany jako jedno z najbardziej zagadkowych nazwisk w historii polskiej przestępczości XX wieku, już zwracał na siebie uwagę magnetyzmem swojej obecności. Syn rodziny z klasy średniej dorastał w środowisku, gdzie dyscyplina i wygląd miały wielkie znaczenie. Od najmłodszych lat nauczył się, że sposób, w jaki człowiek się prezentuje, może otworzyć drzwi, których same pieniądze nigdy by nie otworzyły. Wysoki, dobrze ubrany i z opanowanym uśmiechem, poruszał się z naturalnością w różnych kręgach społecznych. Potrafił zdobyć zaufanie bankierów, kupców, artystów, a nawet prostych ludzi, zawsze sprawiając wrażenie osoby godnej szacunku. Dla wielu uosabiał wizerunek nowoczesnego i wyrafinowanego mężczyzny w Polsce naznaczonej bliznami wojny i potrzebą odbudowy.
Niewielu wiedziało, że za tą wyrafinowaną fasadą kryła się niebezpieczna ambicja. Mazurkiewicz nie zadowalał się jedynie wygodnym życiem. Pragnął więcej. Chciał całkowicie kontrolować swój los, nawet jeśli oznaczało to manipulowanie tymi, którzy mu ufali. Pierwsze podejrzenia pojawiły się w dyskretny sposób. Bliskie mu osoby znikały w tajemniczych okolicznościach, a plotki zaczęły krążyć w kawiarniach i na korytarzach sądów. Jednak jego umiejętność zachowania opanowania i przekształcania podejrzeń w nieporozumienia zapewniła mu lata bezkarności. Żył jakby na ciągłej scenie. Każde słowo, każdy gest, każde spojrzenie było wyćwiczone, aby wzmocnić wizerunek honorowego człowieka. Ale kulisy tej gry skrywały mroczne intrygi, które prędzej czy później miały wyjść na jaw. Historia Władysława Mazurkiewicza nie jest tylko opowieścią o zbrodniach, ale o sile iluzji. Pokazał światu, jak subtelnie można zdobyć zaufanie i jak maska elegancji może stać się najbardziej śmiercionośną bronią. Początek cienia. Życie Władysława Mazurkiewicza, które do tej pory wydawało się nienaganne w oczach społeczeństwa, zaczęło pokazywać subtelne pęknięcia. W krakowskich kawiarniach, gdzie spotykali się intelektualiści i kupcy, aby dyskutować o polityce, biznesie i sztuce, zaczęły pojawiać się komentarze, które odbiegały od wizerunku, który tak starannie pielęgnował. Małe plotki nabierały siły. Pewien inwestor zniknął bez śladu wkrótce po tym, jak widziano go w towarzystwie eleganckiego dżentelmena. Kobieta, która twierdziła, że prowadziła z nim interesy, opisała nagły brak kontaktu, jakby została wymazana ze społecznej pamięci. Mimo to nic nie było udowodnione. Mazurkiewicz zawsze miał przekonujące wyjaśnienie, spokojne słowo, które sprawiało, że nawet najbardziej podejrzliwi wątpili w swoje podejrzenia. Był to okres, kiedy Polska wciąż odbudowywała się po wojnie. Wiele osób zmieniało miasto, zaczynało od zera lub po prostu znikało w poszukiwaniu lepszych możliwości. Ten historyczny kontekst sprzyjał aurze niewinności, którą Mazurkiewicz potrafił wykorzystać. Wykorzystywał niestabilność społeczną do zacierania śladów, które w bardziej stabilnych czasach mogłyby wywołać natychmiastowe skandale. Lokalne gazety zaczęły zamieszczać dyskretne notatki o zaginięciach, ale rzadko łączyły je z konkretnymi nazwiskami lub bezpośrednimi powiązaniami. Policja, przeciążona licznymi sprawami w społeczeństwie naznaczonym brakiem i nieporządkiem, nie priorytetyzowała śledztw, w których nie było konkretnych dowodów. Ta luka pozwalała Mazurkiewiczowi nadal poruszać się po przyjęciach, spotkaniach biznesowych i towarzyskich, zawsze nienagannym w swoim dobrze skrojonym garniturze i z uprzejmym uśmiechem, który rozbrajał wszelkie podejrzenia. Jednak za podziwianymi spojrzeniami, które otrzymywał, zaczynała tworzyć się sieć cichej nieufności. Niektórzy zauważali zbyt wiele zbiegów okoliczności, inni woleli się nie angażować. Prawda jest taka, że maska elegancji wciąż była mocno osadzona.
Ale pierwsze pęknięcia były już widoczne dla tych, którzy odważyli się spojrzeć poza powierzchnię. Droga, która wydawała się prowadzić do prestiżu społecznego, była krok po kroku kierowana w otchłań ujawnienia. A to, co miało nastąpić później, pokazało, że nawet najdoskonalsze przebranie ma swoje granice w obliczu wytrwałości prawdy. Pierwsze elementy układanki z biegiem lat zniknięcia stawały się coraz trudniejsze do zignorowania. Chociaż Kraków był miastem ciągłego ruchu ludzi, którzy przybywali i odjeżdżali, zawsze znalazł się ktoś, kto potrafił przypomnieć sobie jakiś szczegół lub podnieść wątpliwość. Zbiegi okoliczności, które wcześniej wydawały się jedynie przypadkami, zaczęły zwracać uwagę w niepokojący sposób. Niektórzy członkowie rodzin nalegali na poszukiwania policyjne. Często przedstawiali podobne historie. Ich bliscy spotkali się z pewnym dystyngowanym, dobrze ubranym i pewnym siebie mężczyzną na krótko przed zniknięciem. Nazwisko nie zawsze było wymieniane, ale opis się powtarzał. Stopniowo te elementy zaczęły być rejestrowane w raportach, które leżały w szufladach komisariatu. Śledczy, początkowo sceptyczni, nie mieli konkretnych dowodów, które mogłyby przekształcić podejrzenia w oskarżenia. Mazurkiewicz był szanowany w kręgach towarzyskich i miał wpływowych sojuszników. Jego wizerunek wykształconego i odnoszącego sukcesy człowieka ważył więcej niż plotki. Jednak było coś, czego najbardziej spostrzegawczy policjanci nie mogli zignorować. Schemat zaginięć wydawał się podążać za pewną logiką. Zawsze istniało jakieś powiązanie z biznesem, obietnicami szybkiego zysku lub spotkaniami w prywatnych okolicznościach. Z czasem jeden czy drugi bardziej zdeterminowany agent postanowił ponownie przejrzeć stare raporty. Porównując przypadki, pojawiła się niewidzialna nić, która łączyła te historie. Było tak, jakby ta sama elegancka twarz była zawsze obecna w cieniu, nigdy w centrum uwagi, ale zawsze blisko momentu, w którym ofiary znikały. Mimo to nieufność musiała stawić czoła niemal nieprzezwyciężonej przeszkodzie – umiejętności Mazurkiewicza w reinwentowaniu się. Kiedy czuł, że zbliża się wątpliwość, zmieniał krąg znajomych, tworzył nowe kontakty i odbudowywał swój wizerunek w innym miejscu. Był prawdziwym mistrzem w znikaniu, nie ruszając się z miejsca. Mimo to cierpliwość prawdy nie zna pośpiechu. To, co wydawało się niewidoczne, zaczynało nabierać kształtu. A każdy zapisany raport, każde nieśledzone podejrzenie miało okazać się kluczowe dla przyszłości. Kraków miał wkrótce zdać sobie sprawę, że pod fasadą uprzejmego dżentelmena kryje się o wiele mroczniejsza intryga, niż można było sobie wyobrazić. Maska zaczyna spadać. Był rok 1955 i Mazurkiewicz, który do tej pory potrafił utrzymać swój nienaganny wizerunek, zaczął odczuwać pierwsze oznaki, że społeczeństwo nie da się już tak łatwo oszukać.
Małe gazety zaczęły zamieszczać dyskretne notatki o zaginięciach osób związanych z biznesem i spotkaniami towarzyskimi, zawsze w neutralnym tonie, ale wzbudzając ciekawość czytelników. Tymczasem śledczy zaczęli łączyć relacje, które wcześniej wydawały się niepowiązane. Ludzie, którzy z nim wchodzili w interakcje, wspominali podobne szczegóły. Przesadną uprzejmość, nagłe zainteresowanie sprawami finansowymi, zdolność do gwarantowania szybkich zysków. Schematy zaczęły się wyłaniać, a ci, którzy początkowo podejrzewali, ale nie mieli odwagi mówić, zaczęli dzielić się swoimi historiami. Mazurkiewicz nadal odwiedzał te same kawiarnie i salony, zawsze elegancki, zawsze uśmiechnięty, ale nie był już nietykalny. Niektórzy jego znajomi zaczęli traktować go z ostrożnością, zachowując pewien dystans. Zauważył, że musi podwoić ostrożność, aby utrzymać swoją fasadę w nienaruszonym stanie, ale pojawiły się małe wady, których nie można było już ignorować. W tym okresie wciąż prowadził legalne interesy, takie jak sprzedaż win i lekcje jazdy, mieszając legalne działania z wątpliwymi schematami wzbogacania się. Ta umiejętność przeplatania szanowanego z podejrzanym sprawiała, że wielu wciąż wahało się go oskarżać. Ale liczba osób, które zaczynały podejrzewać, rosła z każdym dniem. To, co wydawało się być jedynie urokiem i inteligencją, zaczęło zamieniać się w pułapkę. Mazurkiewicz rozumiał, że nie może już polegać tylko na wyglądzie, aby się chronić. Każde spotkanie, każda transakcja, każdy krok poza Kraków musiał być obliczany z jeszcze większą ostrożnością. Ale sieć podejrzeń rosła i wkrótce miała osiągnąć punkt, z którego nie było już odwrotu. To, co miało nastąpić, było decydujące. Miasto, które tak dobrze znał, kręgi, którymi z łatwością dominował, teraz zaczynały patrzeć na niego krytycznym okiem. Maska elegancji, która tak długo chroniła jego tożsamość, zaczynała pękać, pokazując, że nawet najbardziej ostrożni mogą zostać zdemaskowani. Zbrodnie i ambicje Mazurkiewicz stał się mistrzem w tworzeniu życia pozorów. Jego legalne interesy, takie jak sprzedaż win i lekcje jazdy, były tylko powierzchnią o wiele bardziej złożonego i niebezpiecznego świata. Za uprzejmością i uśmiechem manipulował ludźmi i sytuacjami dla własnego zysku. Niektóre z najbardziej znanych przypadków miały miejsce podczas podróży do innych miast Polski, gdzie znajdował możliwości biznesowe, które wydawały się legalne, ale skrywały mroczne intencje. Zaufani ludzie powierzali mu pieniądze, biżuterię lub cenne przedmioty do transakcji, które nigdy nie dochodziły do skutku. Wizerunek uprzejmego dżentelmena sprawiał, że nikt nie podejrzewał, co działo się, gdy był poza zasięgiem wzroku. Pomimo jego umiejętności unikania podejrzeń, niektóre wydarzenia zaczęły destabilizować jego sieć bezpieczeństwa. Stanisław Łopuszyński, człowiek, który ufał Mazurkiewiczowi, prawie stał się ofiarą zamachu, który nie zakończył się tragedią. Incydent wywołał wstępne śledztwo i chociaż Mazurkiewiczowi udało się wykręcić, uwaga policji wzrosła.
Tymczasem jego majątek nadal rósł w podejrzany sposób. Uczęszczał do najlepszych salonów i kasyn, zawsze nienaganny i towarzyski. Ale aura prestiżu zaczęła przyciągać ciekawskie spojrzenia. Ludzie, którzy wcześniej go podziwiali, zaczęli zauważać sprzeczności między tym, co mówił, a tym, co działo się poza publicznym okiem. Mazurkiewicz wiedział, że znajduje się na niebezpiecznej granicy. Jego umiejętność manipulowania, uwodzenia i planowania chroniła jego wolność przez lata, ale teraz każdy ruch musiał być obliczany z niezwykłą ostrożnością. Równowaga między wizerunkiem szanowanego człowieka a rzeczywistością jego nielegalnych działań była bliska pęknięcia. Sieć podejrzeń, która wcześniej była tylko szeptem, zaczęła nabierać siły. Dziennikarze, kupcy i policjanci zauważali schematy, których nie można było już zignorować. Droga do prawdy była już wybrukowana, a Mazurkiewicz, elegancki dżentelmen, zaczynał zdawać sobie sprawę, że nie może już kontrolować wszystkiego wokół siebie. Upadek dżentelmena, aresztowanie Władysława Mazurkiewicza oznaczało koniec ery tajemnicy i strachu w Krakowie. Po latach działania w cieniu i unikania podejrzeń, jego sieć bezkarności w końcu pękła. Policja odkryła wystarczające dowody, aby oskarżyć go o liczne zbrodnie, w tym zaginięcia i oszustwa, a miasto zaczęło rozumieć skalę jego działań. Proces, który odbył się w 1956 roku, przyciągnął uwagę całego kraju. Każda rozprawa sądowa była śledzona przez ciekawską publiczność i dziennikarzy, którzy z zapałem relacjonowali każdy szczegół. Elegancka i opanowana postać Mazurkiewicza kontrastowała z mrocznymi historiami, które wyłaniały się na temat jego działań. Dla wielu trudno było pogodzić wizerunek wyrafinowanego człowieka z relacjami o manipulacji i zbrodni, które pojawiały się z każdym zeznaniem. Podczas procesu świadkowie szczegółowo opisywali wydarzenia, które do tej pory były tylko plotkami. Przedstawiono dowody na zaginięcia, podejrzane interesy i szybkie wzbogacenie się. A Mazurkiewicz pozostawał niewzruszony, przeplatając kalkulowane milczenie z wyważonymi odpowiedziami. Jego zdolność do zachowania opanowania w obliczu oskarżeń szokowała zarówno prasę, jak i obywateli. Presja opinii publicznej i nagromadzenie dowodów sprawiły, że wyrok skazujący był nieunikniony. 30 sierpnia 1956 roku Mazurkiewicz został uznany za winnego. Wyrok śmierci wywołał poruszenie w całej Polsce, stanowiąc przełomowy moment w historii przestępczości w kraju. Dla wielu było to zakończenie opowieści, która łączyła urok, ambicje i okrucieństwo. Egzekucja, która odbyła się 29 stycznia 1957 roku, zaledwie 2 dni przed jego 46. urodzinami, przyniosła poczucie sprawiedliwości tym, którzy uważnie śledzili jego działania. Mazurkiewicz pozostawił po sobie mroczne i skomplikowane dziedzictwo, pokazując, że pozory i perswazja mogą skrywać o wiele głębsze tajemnice. Kraków, który przez lata był sceną wyczynów eleganckiego mężczyzny, zaczął odbudowywać pamięć o tym, co się stało.
Sprawa posłużyła jako ostrzeżenie, że nie każdy wizerunek prestiżu gwarantuje uczciwość, a cierpliwość sprawiedliwości, nawet w obliczu zręcznych ludzi, ostatecznie może ujawnić prawdę. Dziedzictwo i refleksja. Sprawa Władysława Mazurkiewicza pozostawiła głębokie ślady w historii polskiej przestępczości. Bardziej niż same zbrodnie to, co przyciągało uwagę, to dwoistość jego osobowości. Człowiek zdolny do poruszania się w wyrafinowanych kręgach społecznych i popełniania czynów, które zaszokowały społeczeństwo, pokazywał, jak pozory mogą być pułapką dla postrzegania rzeczywistości. Dla śledczych i władz sprawa stała się studium o znaczeniu cierpliwości, uwagi na detale i analizy schematów. Każda relacja, każde podejrzenie, które nie było badane przez dziesięciolecia, było elementem, który ostatecznie przyczynił się do ułożenia układanki prawdy. Dziedzictwo Mazurkiewicza pokazało, że wyrafinowane zbrodnie mogą zostać rozwikłane, gdy śledztwo jest wytrwałe i skrupulatne. Społeczeństwo również otrzymało cenną lekcję na temat zaufania i ostrożności. W czasach odbudowy, jak w okresie powojennym w Polsce, ludzie o dobrym guście, uroku i szanowanym wyglądzie nie gwarantowali niewinności. Sprawa uświadomiła potrzebę kwestionowania sygnałów, krytycznego słuchania relacji i doceniania sprawiedliwości opartej na dowodach. Nawet lata po jego egzekucji nazwisko Mazurkiewicza wciąż budzi ciekawość. Stał się on symbolem tego, jak spryt i elegancja mogą być wykorzystane do manipulowania i oszukiwania, a jednocześnie przypomnieniem, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. Dziś, studiując jego historię, można lepiej zrozumieć, jaki wpływ mogą mieć złożone jednostki na całe miasto. Mazurkiewicz nie był tylko przestępcą. Był ostrzeżeniem dla całego pokolenia, dowodem na to, że urok i inteligencja mogą maskować mroczne intencje, ale nigdy nie są w stanie przeszkodzić w wymierzeniu sprawiedliwości. Sprawa pozostaje w pamięci zbiorowej nie tylko jako historia zbrodni, ale jako refleksja nad moralnością, władzą i wiecznym poszukiwaniem prawdy. Echa przeszłości. Minęły lata od egzekucji Władysława Mazurkiewicza, ale jego historia nadal fascynuje i niepokoi. Kraków, miasto naznaczone jego obecnością, nauczyło się żyć z pamięcią o człowieku, który podważył postrzeganie wszystkich wokół niego. Jego życie pokazuje, jak spryt i urok mogą tworzyć potężne iluzje, zdolne do ukrywania niebezpiecznych intencji przez długi czas. Dla historyków i kryminologów sprawa jest przykładem tego, jak schematy zachowań i szczegółowe śledztwa mogą ujawnić prawdę, nawet w obliczu pomysłowości i manipulacji. Każde zeznanie, każdy zebrany dowód, każda historyczna relacja stała się kluczowym elementem do rekonstrukcji faktów i zrozumienia skali jego działań. Historia Mazurkiewicza służy również jako ostrzeżenie. Przypomina, że zaufanie należy zdobywać z ostrożnością i że uważna obserwacja jest kluczowa, aby odróżnić pozory od rzeczywistości. Społeczeństwo Krakowa i cała Polska przechowuje tę pamięć jako część zbiorowej historii, wzmacniając znaczenie sprawiedliwości i etycznego śledztwa.
Nawet dziesiątki lat później nazwisko Mazurkiewicza wciąż budzi ciekawość. Stał się on punktem odniesienia do studiów, nie tylko ze względu na to, co zrobił, ale także na to, co reprezentuje. Złożoność ludzkiego zachowania, ryzyko lekceważenia sygnałów ostrzegawczych i pewność, że prawda prędzej czy później znajdzie swoją drogę. Ostateczna lekcja jest jasna. Wygląd, bogactwo czy urok nie są gwarancją uczciwości. Sprawiedliwość może nadejść powoli, ale dosięga tych, którzy wierzą, że mogą manipulować światem wokół siebie. Dziedzictwo Władysława Mazurkiewicza pozostaje wiecznym ostrzeżeniem o dwoistości między pozorem a rzeczywistością.